W Wileńskim Centrum Wystawienniczo-Kongresowym Litexpo rozpoczęły się tu 14. Międzynarodowe Targi Sztuki Art Vilnius. Witalis Masenas.
Na tegorocznych targach można poznać plejadę młodych artystów i nowych imion. Art Vilnius prezentuje szerokie spektrum dzieł sztuki, od malarstwa figuratywnego po abstrakcje, rzeźby, instalacje, sztukę wideo. Domeną tegorocznych targów jest performatywność.
Šiuolaikinis šokis.
Taniec współczesny twardym krokiem wszedł na targi sztuki współczesnej. Taniec jest malarski, wizualny. To możliwość mówienia językiem ciała.
Zdaniem kuratorów w historii sztuki światowej nigdy nie było tak żywego zainteresowania sztuką współczesną, jak w ostatnich dekadach.
Ludzie w tym świecie, który jest taki skomplikowany dzisiaj, potrzebują bardzo pomyśleć o tym, gdzie oni są. I to możliwe tylko współczesną sztuką.
Innowacja, wzrok skierowany w przyszłość oraz własny język wizualny to zdaniem uczestników główne wartości sztuki współczesnej.
Każdy artysta bądź kurator lub galeria ma na pewno różne cele stawi przed sobą i w różny sposób wypowiada się na temat pewnych problemów, pewnych dyskusji i pewnych pytań społecznych, kulturalnych, krajowych.
Na tegorocznych targach można odnaleźć dzieła polskich rzeźbiarzy Macieja Gąbki i Roberta Sobocińskiego, instalacje wideo Józefa Robakowskiego, Agnieszki Polskiej i Sam Samiee, fotografię Adama Rzepieckiego.
Myślę, że to jest jakby świetne doświadczenie pobytu tutaj i zaznajomienia się ze sztuką współczesną w bardzo różnych formatach, tej właśnie Project Zone, gdzie są prezentowane różne instytucje i prace bardziej klasyczne.
W tegorocznych targach uczestniczy 70 galerii sztuki oraz 300 artystów z 18 krajów. 14. Międzynarodowe Targi Sztuki Współczesnej Art Vilnius potrwają do niedzieli. Witalis Masenas, Infowilno.